Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie w dosyć nietypowym materiale na tym kanale. Jest on stricte odpowiedzią, przyznam się szczerze, jest on stricte odpowiedzią na szereg pytań, które mi zadajecie na privie, w komentarzach, w skrzynce mailowej, co się ze mną dzieje, gdzie jestem, kiedy stream, kiedy jakiś turniej i tak dalej. No i powiem wam tak, taki materiał wam się zdecydowanie należy, powinien być szybciej zrobiony, ale niestety nie miałem na to trochę czasu i o tym zaraz opowiem. I tak, zacznijmy od początku. Co się ze mną działo? Dlaczego nie nagrywam już Lola albo zmniejszyłem jego ilość na swoim kanale? Priorytety w życiu się zmieniły. To nie jest tak, że Liga Legend nie sprawia mi frajdy. Sprawiać sprawia nadal, bo są nowości, jest coraz więcej postaci, nowe areny, nowe tryby. Ale ze względu na to, że może wiecie, może nie, wyprowadziłem się od rodziny, mieszkam na swoim, no to hobby musiało zostać po prostu bardzo mocno zmniejszone kosztem tego, żeby się utrzymywać. No i wiadomo, zacząłem pracować, można powiedzieć na etacie, można powiedzieć na nawet i dwóch, ale czym się zajmuję? Pewnie kogoś to ciekawi. Też jest to związane z YouTube'em, ponieważ jestem montażystą treści. Prowadzę obecnie dla moich klientów 8, jak nie 10 kanałów YouTube o przeróżnej tematyce. Jest to, powiem szczerze, praca marzeń, bo zawsze uwielbiałem montować i chciałem montować treści dla kogoś w zamian za takie środki, więc temu poświęcam teraz stricte czas. A na takie granie to powiem szczerze, no raz na 2-3 dni zdarzy mi się jedną, może dwie gierki zagrać, żeby być w trendzie, ale tego nie nagrywam, bo po prostu to już jest tak późno, że nie chcę się drzeć do mikrofonu, albo po prostu, wiecie, już ledwo co patrzę i chcę sobie po prostu poklikać. No ten, kto pracuje, to pewnie zrozumie. No i teraz tak, jak wiecie, co już u mnie, co chcę zrobić na kanale? Stwierdziłem, że z racji tego, że prowadzę swoją, można powiedzieć, działalność, mam mniej więcej wiedzę związaną z prowadzeniem mediów oraz zacząłem bardzo często przez ostatnie 3 miesiące badać sztuczną inteligencję. Stwierdziłem, że chcę ten format Michaela przerobić na taki innowacyjny kanał dotyczący porad, jak rozwijać swoje social media, czyli wykorzystywanie darmowych programów do tworzenia grafik, omawiania tego, na co zwracać uwagę przy publikacji filmów. Tych materiałów może powstać naprawdę mnóstwo. I ja tym teraz żyję na co dzień, bo nie dość, że sprawia mi to radość, sprawia mi to fun, to dodatkowo mogę się też dzielić tym na swoim kanale, tworząc w sumie taki fajny profil marki, portfolio, no wiecie, o co chodzi, po prostu żeby być bardziej rzetelnym w wiedzy, którą daję innym. No i teraz tak, branża gamingowa nie będzie, że odcinam się od tego kuponu i już nigdy do tego nie powrócę.
Bo na kanale tym Michaela chcę też co jakiś czas, nie mówię, że co tydzień, nie mówię, że codziennie, nie co miesiąc, w jakichś określonych wydarzeniach prowadzić transmisję na żywo. Stricte związane z tym, żeby sobie pogadać, pośmiać się, może nawet i gierkę czy dwie pograć z widzami, żeby po prostu też trzymać tą tematykę gamingu, którą budowałem przez lata na tym kanale, a tematy poradnikowe, gameplayowe, newsowe, wszystko związane w sumie co jest z grami, chcę przeznaczać na kanał Alsen, bo z nimi współpracuję już od ponad roku, dzielę się tam swoimi informacjami i poradnikami, więc chcę troszeczkę może oddzielić barierę gamingu od swojego kanału Michaela, ale na pewno od tego nie odchodzić. Więc tak mniej więcej będziecie mogli mnie zobaczyć w tych formach tutaj, a w tych formach tutaj. I myślę, że to będzie fajnie pogrupowane. I czy coś mam jeszcze do dodania? Kiedy miałby powstać pierwszy film na tym kanale związany z nową tematyką? Zapowiedziałbym go na początek nowego miesiąca. Akurat jest na początku miesiąca Woodstock, to po Woodstocku, bo Woodstock to jest konkretnie, żeby wam nie skłamać, od pierwszego, tam 31 do aż 4 sierpnia, sorry. Więc następny tydzień, piąty, tam szósty, właśnie chciałem stworzyć taki pierwszy stricte materiał związany z nową tematyką na kanale Michaela, żeby zawsze budować sobie tutaj markę i oczywiście nie rezygnować z projektu, który budowałem dosłownie latami. Jeżeli chcecie oczywiście jakąś tematykę związaną oczywiście z prowadzeniem mediów przytoczyć w komentarzach, komentarze zostawiam dla Was, ja śmiało je przeczytam, poczytam i nawet będę mógł wdrożyć te tematy na ten kanał, bo tematów jest mnóstwo, ale to też chcę realizować to, co Was interesuje, by Wam pomagać, nawet i rozwijać własne profile bez żadnych e-booków, jakichś kursów, jakichś innych. Chcę po prostu dzielić się swoją wiedzą z Wami, żebyście i Wy byli nawet i w tym samym miejscu, gdzie ja jestem. Mówię o subskrypcjach, o wyświetleniach, czy nawet o takiej branży, że jesteście montażystami i pracujecie w domu. Także to tyle. Dziękuję serdecznie za krótkie obejrzenie tego materiału i życzę Wam oczywiście miłego dnia. Także trzymajcie się i co? Myślę, że do następnego odcinka. Trzymajcie się, pa pa.